Witajcie w trzeciej części naszej biblioteczki musicalowej. Co kto z nas ma? Jakie płyty?
Dokładnie. Dokładnie.
Co tam masz? Opowiadaj.
Proszę bardzo. Ja mam pierwszą płytę, niestety bez okładki, gdzieś mi przepadła. Hair.
Znaczy, że słuchasz w samochodzie.
Słucham, tak, mam ją cały czas na bieżąco, to jest muzyka z filmu.
<laughs> In the moonlight,
He's in the seven pounds and Jupiter aligned with Mars.
no, moglibyśmy tu siedzieć i nucić po wsze czasy.
No ten musical jest dla mnie mega ważny. Ja go widziałem bardzo dawno temu.
A grałeś też w tym?
Nie, to było w Teatrze Muzycznym w Gdyni, jak ja byłem za gówniarza.
Jeszcze byłeś też znowu gdzie? Ojojo.
Aczkolwiek byłem na tym musicalu wiele razy i uważam, że scena pod tytułem Let the Sunshine albo no jest wiele tam utworów i scen, które no podbiły moje serce. To jest dla mnie bardzo ważny musical gdzieś tam w moim sercu i polecam serdecznie. Kolejna płyta Everybody's Talking About Jamie.
A ja nie znam tego w ogóle.
I to jest musical, na którym byłem ostatnio na West Endzie, jak, nie wiem, kilka miesięcy temu. To jest świeży musical, który został wyprodukowany na West Endzie, ale już przenosi się na Broadway i będzie na Broadwayu grany, więc myślę, że no może mieć tutaj
Everybody will talk about Jamie.
Everybody's Talk About Jamie. Więc jest to musical o chłopaku, który marzy o tym, żeby być drag queen.
Nie masz ale.
I jakkolwiek nie brzmi to porywająco, to samo aktorstwo i to, co oni tam wykonują, i muzyka jest naprawdę mega ciekawa, więc polecam serdecznie.
No ja mam Crazy for You.
I to.
I got rhythm, I got music. Ale mam polską naszą wersję, ale też nie całą.
Ja mam rytma.
<laughs> Tak, i muzyk ma.
<laughs> I muzyk ma. <laughs>
Ale <laughs> tutaj jest tylko 14 utworów, nie wszystkie chyba są, więc jest on.
Taki głupi. Bzdawka tutaj na pewno jest. Jest on, więc
Jest Basia Melcer, jest właśnie Janek Bzdawka. Ja też tu jestem.
jesteś tu?
Tak.
Darek Kordek.
Czekaj.
No jest tutaj kilka ciekawych nazwisk.
Czekaj, nie pamiętam, jak się to nazywa, ale jestem tu. Dobra.
To zapraszamy serdecznie. Ja tym samym, proszę bardzo, pokażę moją płytę pod tytułem SpongeBob.
SpongeBob, kanciasto porty, SpongeBob.
Kaciasto Porty. Dubbingowałaś?
Tyłówkę chyba tam chórki śpiewałam, tak.
Tak? No słuchajcie, tutaj jest też ten utwór oczywiście, na koniec musiał być dany jakby po ukłonach.
<laughs>
Ja tę płytę już przeżarłem tyle razy. To jest coś niesamowitego, słuchajcie, bo ta płyta nie napisał jej jeden facet, tylko napisali ją
To jak książkę mówisz, ta muzyka chciałeś powiedzieć.
Że tę płytę, o to chodziło, napisali tacy artyści jak David Bowie, Panic at the Disco.
A, czyli to jest jukebox.
Słucham?
Czyli to jest taki jukebox.
No właśnie nie, John Legend, bo oni wszyscy pisali specjalnie pod ten musical. Dostali jakiś temat i każdy z tych tam właśnie Alex Ebert, The Flaming Lips, Cyndi Lauper, każdy napisał jedną każdą piosenkę <laughs> napisał osobno i potem jeden kompozytor to w całość jakby zebrał, żeby to miało jeden klimat.
A! No to fajnie.
Świetna muzyka, najdroższy musical, jaki powstał kiedykolwiek. Chyba, albo Spider-Man mógł być droższy, ale to kosztowało bardzo dużo pieniążków. Niestety już nie jest grany na Broadwayu, ale z tego, co słyszałem, to chyba będzie wracać.
O, widzisz. No dobra, ja teraz mam tutaj płytę pod tytułem Jekyll and Hyde.
Proszę.
Look at me and tell me who I am. Taki piękny musical, hej, przepiękne utwory.
To jest kawał musicalu też.
Każdy, wiem, że faceci jak chodzą na castingi, to śpiewają najbardziej znany utwór z tego musicalu, czyli?
Alive?
Nie.
I'm alive, I'm alive.
Nie, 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 nie.
Ale jest jeszcze ten Confrontation.
This is the moment, my final coś tam.
A, bo jest hej.
<laughs>
Ale jest jeszcze ta konfrontacja, ta co walczy ze sobą. Do you really think that I never let you go?
A, tak, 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 no ale to jest,
Ale to aktorsko jest najlepsza piosenka do zrobienia aktorsko. Znaczy, no to jakby tak po sobie mówiąc.
co tam?
Greatest Showman.
A.
Musical, który no jakby jeszcze nie jest chyba scenicznie wystawiony. Nie wiem, czy jest wystawiany, czy nie jest wystawiany.
Never enough,
Tak, no to jest kilka takich hitów naprawdę ciekawych.
la, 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 la.
Sam film, nie wiem, czy zdobył jakby takie... Popularność na pewno zdobył, ale czy serca? Moje w sumie tak, no bo to jest ciekawe i fajne podejście. Poza tym...
Ale nie wiem, czy wiesz, że właśnie Benji Pasek i Justin Paul byli autorami do musicalu no te o tym chłopaku autystycznym, z tym takim Dear Evan Hansen.
A, Dear Evan Hansen, no tak, no to słuchajcie, no to mamy jakby dowód na to, że to specjaliści w branży.
Dowód na to, że to są raczej specjaliści. Co tam jeszcze masz?
Alexander Hamilton!
Eliza!
Hamilton, słuchajcie, musiałem kupić tę płytę, ona kosztowała bardzo dużo pieniążków.
<laughs> Jak bilet sam.
Jak bilet sam, aczkolwiek uważam, że no nie no, w mojej bibliotece tej musicalowej bibliotece, no to jest taki must have, no. Kurczę, to jest jeden z tych musicali, które no podbiły moje serce i troszkę zrewolucjonizowały myśl o musicalu, więc myślę, że nie trzeba tego za mocno przedstawiać, tego tytułu, ale jeżeli ktoś ma ochotę na Spotify i wszędzie, mam.
No to dziękuję. No masz tę płytę, no. Ja mam tutaj, proszę Państwa, West Side Story.
West Side Story.
Tak, to jest.
Maria, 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 Maria.
La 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 la.
Muzykę napisał Bernstein.
Jest naprawdę świetnie. W tym roku, w grudniu, tak? Ma być premiera filmu, więc czekamy bardzo.
Kto będzie reżyserował?
Steven Spielberg.
Oj, pan od Jurassic Parku robi West Side Story.
Nie, ale to na pewno będzie hit i myślę, ja pójdę, nie wiem jak ty.
Na pewno. <laughs> Ja pójdę kilka razy.
A może pójdziemy razem? No niestety.
I może zrobimy z tego relację.
W końcu. Jest.
Uważam, że jest to mega, mega fajny kawał musicalu. Liżę Twoje serce, teatr muzyczny Kapitol po raz kolejny. Ciekawe kompozycje, również twojego kolegi, nie?
To znaczy chyba on teksty pisał, tak?
No właśnie, tak mi coś mówiłaś ostatnio i nie mam powodu, żeby ci nie wierzyć.
Tak, Marcin Januszkiewicz, który gra zresztą w Miss Saigon Chrisa w Łodzi.
Marcin Januszkiewicz, tak, teksty piosenek.
No więc jest tutaj współautorem i podobno świetna.
Januszkiewicz.
Więc nie znam.
Musicalowcy robią musicale. Ciekawa rzecz, polecam sprawdzić w Empikach.
Nie wiem, co wybrać, bo już zaraz się tam kończę, ale mam jeszcze Fosse, ale to już będę, bo już będziemy chyba kończyć. 42 ulicę oraz Krainę Lodu, znaczy Frozen. Wiadomo, że na Broadwayu jest już ten musical. W przyszłym roku chyba na początku ma być na West Endzie, więc też uznaję, że trochę jest to musicalowe.
West End. Absolutnie. Ja mam też jeszcze dwie płyty, które mi zostały.
Mhm.
<laughs> Jedna to Groundhog Day, czyli na polski Dzień Świstaka, który został wystawiony na Broadwayu, podobno bardzo śmieszny. Muzykę znam oczywiście, bo już przesłuchałem tę płytę kilkanaście razy. No, co tu dużo mówić o facecie, który codziennie się budzi i przeżywa dokładnie to samo.
I
Oraz Szachy. Szachy, czyli muzyka panów, którzy jakby byli członkami Abby. Kilka też fajnych hitów, uważam, że piękna płyta. Tim Rice między innymi. Więc wielkie nazwiska.
no, na tym chyba skończymy. Dziękujemy Wam bardzo. Pochwalcie się, jakie Wy macie płyty, może jakieś, których my nie mamy.
No właśnie, a może takie, których my nie znamy?
Ale ja też się muszę przyznać, tak, ja się muszę przyznać, że bardzo dużo raczej słucham już teraz na Spotify'u.
No ale to nie dziwota, takie czasy.
I śpiewam Sugar Butter Flower.
<laughs> Na przykład.
<laughs> Na przykład. To jest Waitress.
Także subskrybujcie kanał koniecznie, dawajcie znać, jakie płyty powinniśmy kupić w takim razie, skoro ich tutaj nie ma. Bo jest takich kilka, na przykład Waitress albo jakieś inne.
Ja nawet nie mam nawet odtwarzacza, więc <laughs> nie wiem, gdzie miałabym ich słuchać. Chyba tylko w samochodzie. Ale dziękujemy Wam bardzo. Czekajcie na nasze filmy, bo my czekamy sami na nasze filmy <laughs> następne, my Broadway.
<laughs> Dokładnie.
Subskrybujcie, lubcie, dzwonkujcie, czy co tam. Ale na pewno dawajcie komentarze, liczymy na nie i do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!